Cześć, moi drodzy. Nim zaczniemy, chcę Was serdecznie zaprosić na konkurs, który już jest na moim kanale. Link będzie w opisie oraz wystarczy wejść na profil, bo to jest poprzedni filmik. Wyniki odbędą się 30 czerwca na moim Instagramie. Instagrama też macie w opisie, założyłam nowego, więc Was zapraszam. Zaczynamy. Będziemy pakowali dwie kosmetyczki na wyjazd. No i tak, zaczynamy od dwóch produktów do ust. No i maskara przede wszystkim. Bardzo lubię malować rzęsy, ale zawsze brakuje mi przedłużanych rzęs. No i weźmiemy jeszcze klej, ponieważ może okazyjnie przykleję sobie rzęsy na jakiś wieczór. To jak widzicie, biorę dwa różne zestawy, które są w większości wykorzystane. Mamy tutaj również podkład, a do tego mamy bazę, bo to jest zestaw. Tak jeszcze tylko Wam dopowiem, że dźwięk, który teraz słyszycie, jest dogrywany, dlatego zdaję sobie sprawę, że nie wszystkie moje ruchy będą spójne. Ale powiem Wam, że się przeprowadziłam. Wróciłam obecnie do domu rodzinnego i bardzo ciężko mi tu jest nagrywać. Nie wiem, jak sobie poradzę, naprawdę. A każdy dobrze wie. Chwila, tu mamy rozświetlacz. Uwielbiam go. Rozgadałam się. A każdy wie, że do ASMR jest potrzebna naprawdę, naprawdę duża cisza. Tutaj mamy jeszcze róż, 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 róż. No i on jest na sucho. Na sucho. A to jest róż na mokro. Go częściej używam. Ten drugi jest nieużywany.
Róż na mokro jest w sumie mój któryś z kolei z tej marki. Bardzo je lubię, a przede wszystkim są naprawdę bardzo wydajne. No, nie wiem, to mój trzeci może jest. Coś takiego. Mamy tutaj również błyszczyk, błyszczyk Znam. Bardzo lubię błyszczyki Znam. Są cudowne. Konturówki też lubię, ale nie należą do jakoś bardzo trwałych. A co do innych produktów Znam, to miałam bronzer, ale miał słabe opakowanie i ciągle mi się wylewał. No i tu mamy bronzery, których używam. Jeden jest z Sheglam. To też jest mój trzeci albo czwarty. No i jeszcze jeden bronzer. Oba są na mokro. Z Sephory. Powiem wam tak, jest bardzo fajny, bardzo taki miękki, super się go nakłada, ale strasznie mi się brudzi, jak go zamykam. Zresztą sami widzicie. Moja bardzo, bardzo, bardzo brudna paletka. Tym cieniem maluję brwi i tylko dlatego wam to chciałam pokazać i też tylko dlatego używam tej paletki. No i tu mamy pędzelki, których również używam do brwi. Oj, powiem wam, że czasami wstyd mi te kosmetyki pokazywać, bo no nie wiem, jak ja to robię, że kosmetyki, których zawsze używam na co dzień, są bardzo, bardzo brudne. Tutaj mamy jeszcze klej do rzęs, który mam z rok, jak nie lepiej. No i korektor, jakiś no name. Nie mam pojęcia, co to za korektor, a drugi jest z Action. Go raczej nie używam, wzięłam go na wszelki wypadek, albo żeby brwi obrysować. Zobaczymy, czy się przyda, nie jestem pewna. I dajcie znać w komentarzach, bo ja mam takie wrażenie. Tutaj mamy do ust produkt do nawilżenia. Ja mam takie wrażenie, że coraz gorsze robią opakowania do kosmetyków. Naprawdę, co kupuję jakieś kosmetyki, to za chwilę mi się psuje opakowanie i po prostu nie mogę go nosić w kosmetyczce, bo za chwilę się cała kosmetyczka brudzi i tak samo jest właśnie w przypadku innych kosmetyków, po prostu są całe ubrudzone, kosmetyczka też jest cała ubrudzona właśnie od kosmetyków, które mi się rozsypały. Tutaj mamy serum. Serum na twarz, które również jest do wygrania w konkursie. I kremik na twarz. Już dużo zużyłam, Ale się przyda, jadę tylko na kilka dni. Dwa błyszczyki z Stars from the Stars. Powiem Wam, że zgubiłam mój ulubiony produkt do ust, a nawet dwa moje ulubione produkty do ust zgubiłam. Więc tą paletkę biorę tylko dla lusterka. Mianowicie muszę się ratować innymi produktami do ust. Na przykład tak jak tymi. Uwielbiam te szminki, są najlepsze, ale to nie jest mój odcień. Szminkę w moim odcieniu zgubiłam. To jest eyeliner zwykły z Wibo. Nie używam za często, ale wezmę. I jeszcze jeden podkład z Eveline. Jest fajny, ale dopiero niedawno znalazłam od niego zakrętkę, bo również zgubiłam. Nic nowego. Taki mały puder. Puszek też zgubiłam. No jak zwykle. <laughs> Ciekawi mnie wasza reakcja, bo ciągle mówię, że coś zgubiłam albo że czegoś nie mam. Tu jeszcze biorę trzy pędzelki. No i produkt do ust Laneige. Pewnie na noc go będę używała. Tutaj mamy jakiś serum z Bielendy. No nie wiem, troszeczkę się obawiam, że będzie mi brakowało rzeczy do ust, bo nie jestem pewna, czy tych rzeczy, których użyłam, użyję faktycznie. Co ja mówię, że tych rzeczy, które wzięłam, użyję. Moja ulubiona odżywka. Nie umiem tej marki wymówić, ale polecam ją. Jakiś serum do włosów, waciki. Mamy również patyczki do ust. Jeszcze jedno serum do włosów, szampon, jakiś... To jest antyperspirant. Chyba, tak, antyperspirant. Byle jaki, byle by było. Jakiś tam perfum jeszcze jest. Więc myślę, że takie najpotrzebniejsze rzeczy. A, no i szczoteczka do zębów. Myślę, że sobie poradzę, ale zawsze mam taką obawę, że czegoś zapomniałam. Mam nadzieję, że nie, ale to się okaże. I co? Dziękuję Wam za oglądanie. O, jeszcze do makijażu masełko. Dziękuję Wam za oglądanie. Życzę Wam miłej nocy. Buźka, pa!